No ja z perspektywy tego, że pracuję w gabinecie pediatrycznym, to najczęściej mam e, mity dotyczące szczepień. Zresztą to jest mój konik i, i ja rzeczywiście na temat mitów e, o szczepieniach mogę mówić bez końca. Ale faktycznie chyba taki najbardziej rozpowszechniony, taki, gdzie szczepienia utożsamiane są jednym mitem, to jest oczywiście autyzm. No to jest mit tak już e, równoznaczny właściwie dla niektórych pacjentów z samym szczepieniem, że właściwie inna opcja nie jest brana pod uwagę. E, I ten autyzm oczywiście jest wałkowany we wszystkie strony, z każdej strony obalony. Od ponad dwudziestu lat prac na całym świecie opublikowane po prostu setki, jak nie tysiące. A i tak mimo wszystko nadal wśród pacjentów pojawia się w gabinecie pytanie, a czy jednak dziecko nie dostanie tego autyzmu, jak zaszczepię? Temat szczepień rzeczywiście jest teraz tematem takim najbardziej wałkowanym, no bo tak naprawdę wynika też z dużej aktywności ruchów antyszczepionkowych. No to jest ta grupa pacjentów, która jest najbardziej aktywna de facto i dlatego te tematy się tak przewijają w wielu wywiadach, w wielu materiałach, w wielu tematach prasowych, medialnych. Tak naprawdę ten temat wciąż i wciąż jest powtarzany. No ale myślę, że dobrze, bo tak naprawdę przede wszystkim chodzi o to, żeby te mity obalić. Żeby pokazać rzeczywiście, że no mit to jednak bzdura, tak? I, i walka z tymi bzdurami jest rzeczywiście taką walką od podstaw. Ale myślę, że stopniowo, stopniowo jesteśmy w stanie wyprowadzić naszych pacjentów z tego, aby jednak przestali wierzyć tej pseudomedycynie tak naprawdę. Mitów na temat szczepień przygotowałem właściwie tyle, że mógłbym spokojnie osobną książkę zrobić, a nie tylko rozdział. Ale te najbardziej spektakularne, najbardziej głośne oczywiście zdecydowałem się wybrać. Ale mamy oczywiście mity dotyczące składu szczepionek i tych substancji, które są. Przecież ilość substancji, która jest umieszczona w szczepionkach, nie tylko te kawałki wirusów czy bakterii, które mają nam pomóc, ale i te substancje, które też są po to, żeby tej szczepionce pomóc i naszemu organizmowi, dla pacjentów są traktowane właśnie jako zło konieczne. I tu miałem właśnie problem, które tak naprawdę substancje wybrać, bo tego jest już tak dużo. Pojawiło się po prostu tak dużo tych e, substancji, których pacjenci się boją z niewiadomego powodu, że tu faktycznie miałem dylemat, które, które z tych i chyba to takie była największa bolączka, że tu musiałem uciąć, żeby wybrać chociaż te dwie e, najważniejsze, a resztę zostawić ewentualnie na następną część. Mitów, które przygotowałem sobie na samym początku, oczywiście było całe mnóstwo i e, wybierając te, które na początek e, umieszczę w, w tej pierwszej książce, rzeczywiście miałem duży kłopot, które mógłbym wyciąć, e, mówiąc kolokwialnie.